Kurczę blaszka, ten skrót wcale nie jest taki krótki. I znowu wszystko na mojej głowie.
Hejka wszystkim, z tej strony Poziomka, oto kolejny odcinek z gry Rayman 3. Moi drodzy... Okej, ja tu mogę normalnie wejść.
Bibidi, bobidi, bu!
To nie ta bajka, Globox.
Ty weź się baw gdzie indziej, ja tu się skupiam.
Okej, nie kłócę się z tobą, wielki Globoksie. Nie wiem, co zrobiłam, trudno. Damy radę. Chyba. Gdybym chociaż wiedziała, gdzie biegnę, to też byłoby spoko całkiem. Co mi zamkniecie? Chciałabym wiedzieć, co mi zamkniecie. Wydaje mi się, że troszkę muszę przyspieszyć. Tam mi zamykają. Dobra. Na szczęście ta woda nie truje. Jest bezpieczna, moi drodzy. Czekajcie, mi się wydaje, że ten mikrofon... O, niech będzie troszkę bliżej. Będę się pewnie mniej denerwowała przy montażu. Poczekajmy. Go, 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 go. Szmych, kurde. Dobra. Szmych. Nie chcę działać pochopnie. Najgorzej to jest właśnie działać pochopnie. Okej, ale jednak muszę trochę na wariata. Ej, to sobie mogę tak w sumie tutaj poskakać. Ej, to nie jest złe. A doskoczę? Niezbyt. Dobra, ale to idzie zrobić. Ale muszę troszkę jednak tej mojej wariackiej duszy uwolnić. Ready as I'll ever be. Woo! No i się prawie potknęłam. Tyle z mojej dzikości. Kurde. A to małpka. Aby było, abym zdążyła. Ale wiecie co? Albo mi laguje, albo spacja trochę zawodzi. Może to i to. Albo któreś z nich. Ale to jest kwestia taktyki.
Sezamie, otwórz się!
Otwórz się. Go.
Łomatko, mój pies. Nie, Tobi, nie w tym momencie, ja nagrywam. Kurde, ktoś musi iść. Ktoś musi iść, oczywiście. A ja powiedziałam, nie, nie zamykam okna. Ciepło jest, dziewczyno. Co się będziesz bawiła w zamykanie okien? Łomatko, jak każdy jest głośno w tym domu, czekajcie. Dobra, jestem, wróciłam. Trampolina! Totem. Ja muszę tam wejść, no dobra. O matko, już schrzaniłam. Jak schrzanić? PoziomkaTV. To chyba było tu? A może dalej? Ale fajnie. Czemu nie ufam temu mostowi? Nie mam zielonego pojęcia. To tyle, tyle. Dobra. Beka trochę, bo jak spadniesz, to już nie ma odwrotu. W idealnym momencie to powiedziałam. I know. Wiecie co? Nie ufam tej spacji. Z nią się coś dzieje. Tam jest ten ślepy zaułek, w sensie ślepy. Po prostu i tak musimy iść w inną mańkę. Ale no. <laughs> Zwał jak zwał. Ale tam nie, tam się chyba zrobił most zwodzony na dół. Aha. A czekajcie, bo nawet nie wiem. Teraz myślę o tamtej niby drabinie, nie? I się tak zastanawiam. Nie wiem, czy chcę to sprawdzać. Chyba nie. Powinnam tam pójść najpierw. Ech, no trudno. Zaoszczędźmy troszkę na czasie, wiecie? Tutaj to było, okej.
Co to jest? Okej, chyba rozkminiam trochę. O co tutaj chodzi? Ale nie podoba mi się to, co też mogę stwierdzić. No dawaj. Weszło od nowa? Już tak niezbyt. Ej, no. Co ja cela nie mam? Mhm. O matko i córko. Jestem w tym beznadziejna. Nie było tak źle. Wiecie co? Czuję się jak w tym Fort Boyard. <laughs> A jak? Dobra. Teraz zauważyłam. Wow. Ale to dostało łupnia. Dobrze wiedzieć. Już. Okej, chyba jednak nie. Kurde. On ma... Dobra, jeszcze raz. Bo hop ma opóźnienie konkretne. To poćwiczmy. Aha, teraz to dostaję takiego łupnia. Bez sensu. Nie chycił się, a to ci. Dziad. No nie. No nie, to tak nie działa. Teraz to sobie może, ta? Mhm, wystarczy jeden zły ruch. I mamy za swoje. Ta, teraz będzie dryfować. La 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 la. Ej, a gdyby tak... A kurde, nie no.
Nie, no tak nie działa. O matko. Ach, uhu. Uhu, baila morena. Uuu. To ma jakąś śmieszną technikę. Technicolor. Siu. Damy radę. Rozbiegamy się. I jadymy z tym. Gdyby nie te dwa błędy, może by się udało. Ale on się tu nie łapie. Rayman. Nie chciało mi się nawet rozbiegać. No. Mogę jeszcze raz? Nie no, palce muszą mi odpocząć, wiecie? Denerwuje mnie ta gra. <sighs> Super. Fajnie, Rayman. Też cię lubię. Nie, no proszę ja was. Jestem tak zdenerwowana. Palec mi już boli, ała. To się da zrobić? Bo jak uderzam całą moją mocą, to i tak... Aha, super. Tylko marnuję czas. No marnuję tylko czas, bo to i tak nie robi różnicy. A i tak będę robiła. Tak muszę robić. <laughs> Czyli nie ma oszczędzania. Tylko będzie ten łomot. <laughs> Matko, mój mały palec. Czekam, aż mi palce przy tej grze totalnie zsiwieją.
Mi twierdząca, że nawalanie w to nic nie da. A tu jednak. Ała, moje palce. Bolą. Mamy to. Globox, baby, jadę do ciebie. Ui. Ojej, tu coś jest. A nie, tu już byłam. Dobra. Skróty. A jednak nie.
Lustereczko, powiedz przecie. Nie, to nie zadziała.
To ja jestem najpiękniejsza w świecie. Czy to będzie mój ulubiony rodzaj poziomu, czyli będziemy dryfować? Będzie surfing?
Aha! I kto jest miszczuniem w kwestii drzwi? Hmm?
Jednak nie.
Ej, Rayman, fart, że ci pomogłem z tymi drzwiami, co?
A mogli dać.
Ale nie, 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 nie dziękuj, skąd?
O tak, o tak. Ładnie tu. Dobra. Musiało się coś stać. O nie, to hipisi z lekarzem, tylko nie to.
O, spóźniłeś się. Reflux und André już tutaj są.
Jak im się, kurna, stary, uda, kurna, przywołać Leptysa, to, kurna, cały normalnie świat ma, stary, przerypane.
A, weź tę łódź i goń ich.
Nie wiem, mój palec musi do tego czasu się zregenerować. Ale cool sandały. Ale mam świetny wynik poziomu. Wakajki. Ale będzie jadka. Czuję to.
Andy, mój maleńki Andy, płyniemy do ciebie!
Okej.
Ej, stary, widziałeś? Ale wielkie ryby, nie?
Czy ktoś właśnie leci nas zaatakować? Chyba tak. Coś pod nami pływa. I to ewidentnie nie chce się zakumplować. Nie wiem, na czym będzie polegał ten poziom, ale mamy przerypane.
Ej, tutaj. O. Ale tu mogłam normalnie wejść. Dokąd to prowadzi? Ha. Chciałabym wiedzieć. Nie wiem. O nie. Ty, coś oberwało. Jakimś cudem to oberwało. Ja wiem, że to jest niby boss. Uderzamy na oślep, ale coś mi się udaje.
O nie, chyba potrąciliśmy rybkę.
Ja wkrótce się dowiem. Może być. Za nami. Się zablokowałam.
Jaha!
Chyba że te rękawice są mi po to,
Ile ryb, ile ryb!
żebym ja mogła, wiecie, uderzać. Może tak być. Spadaj. Dziękuję bardzo. To nie są ryby, Globox.
O, przepraszam, rybko, to było niechcący.
To nie są ryby, kurka rurka. Hihihihi. Dawaj. Dawaj. Git.
O, znowu płyną rybki. Pewnie chcą się pobawić, ale się Andreu cieszy.
Aha, to nie ta rakieta. Armata, przepraszam. Słowa mi brakło. Tutaj. Ale spoko, już ogarniam.
O nie, znowu kraksa. Nie możecie pływać głębiej.
Tylko ich jest dużo. Sam jesteś kraksa. No, poszło. No bo te z tyłu nas atakują.
W sumie to może w ogóle nie są rybki. Może to delfiny.
To nie są rybki. Już po nich, dziękuję.
O nie, znowu kraksa. Nie możecie pływać głębiej.
Dobra, ale to nie jest jakieś takie super ciężkie do przejścia, ale... Raz, dwa, trzy, cztery, pyk, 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 z drugiej, z drugiej, z drugiej, z drugiej. Ratujmy się. Dobra, udało się. Bo ja nigdy nie mam pewności, czy to ich zaatakuje. Nie, tu, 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 tu. Dawaj tych z tyłu, dawaj tych z tyłu.
My albo oni.
Rayman, cel już blisko! Uratujemy André! Jestem królem świata!
Ta, to ja tutaj wszystko robiłam. Mordo. W ogóle ja jestem w szoku, że ja nie sprawdziłam, czy ja mogę wpaść do wody. <laughs> Czemu ja tego nie zrobiłam? <laughs> Czemu ja tego nie zrobiłam w sumie? Chyba nie czułam takiej potrzeby. 7-6 i tak ładnie. O matko. Okej, moi drodzy, ale jeżeli będziemy mieli zmianę scenarii, to ja będę kończyła ten odcinek, bo nie ma co mieszać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, <laughs> także do usłyszenia. No i cześć.